Firma Multiserwis z Opolszczyzny poszukuje pracowników do pracy za granicą w Niemczech, Austrii, Belgii, Holandii, Szwecji i Norwegii. Poszukujemy cieśli szalunkowych, zbrojarzy, betoniarzy, monterów izolacji przemysłowych, monterów rusztowań, operatorów sprzętu. Osoby bez doświadczenia chętnie nauczymy nowego zawodu. Zadzwoń do nas 77 40 09 193 lub 77 40 09 191 i sprawdź nasze oferty pracy na stronie internetowej www.multiserwis.com.pl w zakładce Kariera. Rozpoczęły się prace przy budowie hali widowiskowej przy Koneckim Centrum Kultury. W ziemi widać już fundamenty budowli i wskazują one na jej imponujący rozmiar. Roboty trwać mają około 18 miesięcy.
Nie został zakończony cały proces inwestycyjny przebudowy budynku gimnazjum numer 2 na potrzeby Centrum Kultury, a już rozpoczęliśmy budowę sali widowiskowej, która ma być niezbędnym uzupełnieniem. Stało się to możliwe dzięki podpisaniu umowy na dofinansowanie z Funduszu Inwestycji Samorządowych. Wprawdzie to dofinansowanie na dzisiaj jest na poziomie mniej więcej 30%, ale ono jest na tyle atrakcyjne, że można było rozpocząć budowę. W ciągu 18 miesięcy od wejścia w teren ta sala może zostać oddana do użytku.
Za pracę odpowiada przedsiębiorstwo remontowo-budowlane Permir, a cała hala kosztować ma blisko 9,5 miliona złotych. A jak będzie wyglądać ten zupełnie nowy obiekt przy ulicy Partyzantów?
Ta sala architektonicznie będzie połączona z dzisiejszym budynkiem i fasadą od strony ulicy Partyzantów będzie nawiązywać do kształtu świątyni greckiej, a więc dawnego antyku obecnej Leliwy, czyli będzie oparta na portyku podtrzymywanym przez kolumnadę. Myślę, że to dla konecczan, którzy akurat ten wizerunek mają utrwalony w pamięci, będzie sympatyczne odniesienie do już istniejącej w Końskiej budowli.
Hala ma być dwukondygnacyjna z widownią na 360 osób, pełnym zapleczem technicznym, garderobami, holem reprezentacyjnym oraz częścią gastronomiczną i zlokalizowaną na pierwszym piętrze strefą pracowni twórczych.